Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na tort, który nazwałam Owocowy Raj z bardzo dużą ilością owoców. Jest troszeczkę czasochłonny, bo będziemy musieli upiec kruchy spód i biszkopt i zrobić nadzienie z owoców. Jeszcze jest krem, ale naprawdę uważam, że warto, jest przepyszny. Wszystko dokładnie pokazałam i opisałam na stronie Małej Cukierenki, więc myślę, że nie będzie problemów. Proszę, zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Do mąki dodajemy proszek do pieczenia i krótko mieszamy. Przesiewamy cukier puder i masło, podsypując mąką, ścieramy na tarce z grubymi oczkami. Dodajemy żółtko, łyżeczkę śmietany i zagniatamy ciasto. Jeśli ciasto będzie zbyt suche, dodajemy jeszcze jedną łyżeczkę śmietany. Gotowym ciastem wykładamy formę do pieczenia. Ciasto nakłuwamy widelcem i wkładamy do lodówki na około 30 minut. Schłodzone ciasto wkładamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 200 stopniach na funkcji góra-dół przez około 20 minut. Biszkopt. Białka ubijamy na sztywną pianę i dodajemy cukier. Miksujemy jeszcze przez chwilę, aż masa będzie gęsta i lśniąca. Dodajemy żółtka i jeszcze przez chwilę miksujemy. Mąkę mieszamy z proszkiem do pieczenia i przesiewamy na jajeczną masę. Delikatnie mieszamy szpatułką. Gotowe ciasto przekładamy do tortownicy o średnicy 23 cm i wyrównujemy. Kruche ciasto pieczemy w takiej samej tortownicy. Wyrównujemy i wkładamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 160 stopniach na funkcji termoobieg przez około 20-25 minut. Po wyjęciu z piekarnika odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Masa owocowa. Kisiel rozmieszać w połowie soku owocowego. Pozostały sok z cukrem zagotować. Do gotującego się soku wlać rozmieszany kisiel i ugotować gęsty kisiel. Zdjąć z ognia i dodać galaretkę. Mieszać, aż galaretka się rozpuści. Dodać owoce, wymieszać. Ja użyłam mrożonych owoców, proszę wcześniej je rozmrozić. Nadzienie owocowe wylewamy na kruchy spód, wyrównujemy.
Biszkopt wyciągamy z blaszki, ściągamy papier do pieczenia i układamy go na masie owocowej. Lekko dociskamy. Biszkopt można nasączyć delikatnie posłodzoną wodą z sokiem cytrynowym. Biszkopt smarujemy konfiturą malinową. Plastry ananasa osączamy i układamy je na wierzchu ciasta. Dwa krążki proszę zostawić do ozdobienia tortu. Krem. Śmietankę kremówkę ubijamy z cukrem pudrem i z cukrem z prawdziwą wanilią lub cukrem wanilinowym. Dodajemy serek mascarpone i mieszamy mikserem. Dodajemy sok z cytryny i znów mieszamy mikserem. Krem wykładamy na ciasto w blaszce, wyrównujemy. Ciasto wkładamy do lodówki na co najmniej 4 godziny, najlepiej na całą noc. Dobrze schłodzone ciasto ostrożnie wyciągamy z blaszki i układamy na paterze. Wierzch i boki. Śmietankę kremówkę ubijamy z cukrem pudrem i cukrem z prawdziwą wanilią lub pastą waniliową. Możemy dodać jeszcze fiks do śmietany. Śmietanką smarujemy boki i wierzch tortu. Do posmarowania boków użyłam szpatułki. Aby wyrównać boki, możemy sobie również pomóc prostokątną metalową szpatułką. Bitą śmietaną, która nam zostanie, robimy rozetki na wierzchu ciasta. Użyłam końcówki Wilton M1. Ananasa kroimy na kawałeczki i ozdabiamy nim wierzch ciasta.
Układamy maliny, jeżyny i kawałeczki kiwi. Czekoladę roztapiamy na parze lub w mikrofalówce. Dodajemy odrobinę oleju kokosowego, aby czekolada była rzadsza, ale jeśli nie mamy, możemy pominąć. Następnie czekoladą robimy cieniutkie esy floresy przy brzegu tortu. I nasz fantastyczny tort jest już gotowy. Bardzo owocowy, pyszny, orzeźwiający. Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie.